Witajcie, moi drodzy, ja nazywam się Łukasz Białecki i jak zwykle jest mi niezmiernie miło móc gościć Was na kanale Flavour Design. Jak widzicie, obstawiłem się trochę pokrowcami, a to dlatego, że mieliśmy właśnie premierę nowej generacji iPhone'ów. I ponieważ przyjechała od nas właśnie świeżutka 16 Pro Max, to mogę dla Was nagrać szybki przegląd tego, co mamy już w ofercie do najnowszych iPhone'ów. To nie będą recenzje każdego z tych pokrowców. Jeżeli są to nowości, które jeszcze nie były omawiane na tym kanale, one na pewno to omówienie dostaną. Dzisiaj po prostu chcę Wam pokazać coś w rodzaju reprezentacji tego, co już mamy do iPhone'a 16 generacji, a wierzcie mi, że mamy nawet dużo więcej. Natomiast żeby ten film miał sensowną długość, pokażę Wam tylko tych kilka, które tu przygotowałem. Pod filmem znajdziecie też oczywiście link do wszystkich akcesoriów, które mamy do iPhone'ów 16 generacji już na chwilę obecną, a w najbliższym czasie na pewno możecie spodziewać się małego wysypu filmów z nowościami, które wchodzą na rynek wraz z nowym iPhone'em. Na tego typu duże premiery zazwyczaj reagują też producenci akcesoriów, chcąc po prostu wykorzystać popularność urządzenia, wpuszczają na rynek dokładnie w tym momencie bardzo często po prostu nowości również w swojej ofercie. Ale teraz, żeby już nie przeciągać, mam dla Was kilka pokrowców od Tech Protecta, czyli naszej marki własnej. Mamy rzeczy od ESR, od Ringke czy od Supcase'a. Zobaczmy sobie po prostu szybko po kolei, z czym to się je, jak to wygląda, bo myślę, że to, co Wam już w tej chwili pokażę, może naprawdę wielu z Was przypaść do gustu, więc zaczynajmy. A zaczniemy sobie od Tech Protecta. Tech Protect to jest nasza marka. My to produkujemy, my to dystrybuujemy. Jeśli jeszcze nie mieliście styczności z Tech Protectem, to bardzo serdecznie Wam polecam. To są rzeczy naprawdę solidnie wykonane i bardzo dobrze wycenione. I zacznijmy sobie od klasyki gatunku, rzecz, którą niektórzy z Was mogą już kojarzyć, czyli etui Tech Protect Magmat MagSafe. Zajrzyjmy sobie do środka. Magmat MagSafe to klasyczne hybrydowe etui, czyli mamy poliwęglan z tyłu i termoplastyczny poliuretan na brzegach. No i rzecz charakterystyczna jeszcze dla wariantu właśnie MagSafe, czyli pierścień magnetyczny. Oczywiście iPhone ma swój. Natomiast jeżeli założymy na iPhone'a zwłaszcza grube, takie poliwęglanowe etui, które swojego magnesu nie ma, to ten wbudowany staje się troszkę bezużyteczny, po prostu jest za słaby. Jeszcze może do zastosowań w domu, do tego typu ładowarek stacjonarnych, ok. Natomiast już do samochodu, gdzie mogą pojawić się na przykład jakieś wstrząsy, no to etui musi być rzecz jasna wyposażone w swój magnesik. Etui, tak jak powiedziałem, bardzo proste, ale też i bardzo schludne. To jest taka klasyka, ale jednocześnie etui, które daje nam naprawdę dużo, jeżeli chodzi o właściwości ochronne. Te plecki z poliwęglanu nadają sztywności, natomiast ta elastyczna ramka zapewnia właśnie dobrą amortyzację przy wszelkiego rodzaju upadkach. Etui Magmat zapewniają oczywiście dostęp do wszystkich złącz, przycisków, klawiszy.
Nie wpływają w żaden sposób ujemny na ergonomię samego urządzenia, ponieważ przyciski przeniesione są naprawdę doskonale. Dostęp do aparatu jest bezproblemowy, do wszystkich złącz jak najbardziej też oczywiście mamy dostęp, a wycięcia są na tyle poszerzone, żeby każda wtyczka, jaką właściwie znajdziecie prawdopodobnie na rynku, tutaj pasowała. W 16 mamy przeprojektowany spust migawki, dlatego tutaj mamy oczywiście wycięcie, ponieważ no, to nie jest niemożliwe, natomiast dosyć trudno jest przenieść pełną funkcjonalność owego przycisku na dodatkowy przycisk, który po prostu mamy w etui. Natomiast tego typu etui będzie również, ale chwilkę później. A teraz lecimy dalej. Kolejny z Tech Protectów, Flexer Hybrid, również w wersji MagSafe. I w dodatku w wariancie takim nieco specyficznym, ponieważ pokażę Wam wersję Glitter. Ten wariant spodoba się prawdopodobnie głównie paniom, ze względu na to, że tutaj mamy wewnątrz pokrowca zatopiony brokat i to wygląda naprawdę, naprawdę efektownie. Tego jeszcze nie widać prawdopodobnie tak dobrze na samym etui, natomiast kiedy założymy to na czarnego iPhone'a, zobaczcie, że zaczyna się naprawdę mienić. Oczywiście w przebitkach na pewno będziecie widzieć to jeszcze dokładniej, natomiast ten efekt jest naprawdę ciekawy, aczkolwiek też nie jest taki bardzo nachalny. To nie jest tak, że to się rzuca w oczy od razu ze 100 metrów, że to świeci jak latarnia nocą. Nie, ten efekt jest całkiem, całkiem sympatyczny i naprawdę może się podobać. Jeżeli chodzi o konstrukcję, plecki z poliwęglanu, brzegi z TPU. Z tym, że tutaj wszystko mamy transparentne. Flexer taką ma charakterystykę zawsze. Dlatego też rozróżniamy te pokrowce, ponieważ magmaty zawsze mają ramki barwione w masie, plecki półprzezroczyste. Natomiast Flexer zawsze będzie transparentny. On może mieć coś więcej, tak jak właśnie ten zatopiony brokat. Natomiast funkcjonalnie to jest dokładnie takie samo etui jak Magmat, o dokładnie takiej samej jakby charakterystyce i funkcjonalności, łącznie właśnie ze wszystkimi przyciskami, nieco inaczej może wykonanymi w tym przypadku, ale działającymi równie, równie dobrze. Naprawdę różnica w oporze stawianym jest marginalna, a podejrzewam, że po tygodniu użytkowania to się troszeczkę jeszcze może wyrobić i w ogóle nie będzie żadnej różnicy. No a ważną rzeczą znów jest tu oczywiście MagSafe i to, o czym wspominałem, że mamy po prostu możliwość pomimo założenia etui dalej korzystać z całej masy tego typu właśnie ciekawych akcesoriów, które są pewnego rodzaju uchwytem i ładowarką bezprzewodową jednocześnie. A sam uchwyt jest całkiem mocny. To naprawdę dobrze się trzyma. Także na pewno zdawam egzamin zarówno właśnie w domu, na biurku z tego typu ładowarką, czy z ładowarką samochodową. A teraz trzecia i ostatnia propozycja od Tech Protecta. To jest akurat całkiem świeże etui, które prawdopodobnie dostanie jeszcze szersze omówienie w nadchodzącej przyszłości. Natomiast też chciałbym właśnie, żebyście zobaczyli też coś świeżego od Tech Protecta, czyli etui Mag Necklace. Etui ciekawe, etui skierowane chyba głównie do pań, tak mi się wydaje przynajmniej, ze względu na to też, jak je po prostu nosimy. Bo tutaj nie chodzi o to, że dostajemy tylko i wyłącznie etui, Dostajemy też taką linkę. Ta linka pozwoli nam nosić nasz smartfon w takim etui po prostu jak torebkę na ramię. Samo etui to bardzo prosta konstrukcja, zwłaszcza w tym wariancie czarnym. To jest po prostu matowa, czarna bryła. Czy to problem? No nie, bo iPhone to też matowa, czarna bryła, także po włożeniu w takie etui w zasadzie nic się nie zmieniło. To jest dalej dokładnie taki sam iPhone, tyle tylko, że teraz jest wytrzymalszy, bo w takim etui może spokojnie sobie spaść pewnie z około metra na ziemię i nic nie powinno mu się stać. A do tego jeszcze mamy właśnie to bardzo ciekawe rozwiązanie. I zauważyłem, że bardzo wiele pań już z tego typu właśnie rozwiązań jak te paski korzysta. Tutaj mamy o tyle to ciekawie zrobione, że po prostu to już jest zaimplementowane w samo etui, także i połączenie jest bardzo trwałe. Same takie paski można dokupić osobno, pasujące do każdego w zasadzie urządzenia i mamy je w ofercie. Je mocujemy pod etui, a element montażowy wystaje sobie tutaj spod pokrowca w miejscu, gdzie mamy złącze ładowania. Natomiast tutaj mamy po prostu porządne, mocne zaczepy. No a co za tym idzie, to po prostu jest dużo, dużo trwalsze, dużo mocniejsze. Także jeżeli do tej pory, drogie panie, na przykład obawiałyście się tego typu właśnie rozwiązań mocowanych na taką malutką, cienką płytkę właśnie wkładaną pod etui, bo to przecież może się zerwać, telefon wam poleci nie wiadomo gdzie, to w tym przypadku już w zasadzie takiej możliwości nie ma, ponieważ mamy właśnie bardzo mocne, bardzo masywne takie właśnie elementy montażowe, do tego stalowe karabinczyki i naprawdę gruby, gruby sznur. To etui również jakby co wyposażone jest w MagSafe. Tego tutaj oczywiście nie widać, on jest zatopiony tutaj pod tworzywem, natomiast on sobie tutaj jest i jak widzicie ma się całkiem nieźle, trzyma się to wszystko też nieźle. Także jeżeli to nie jest wasz pierwszy iPhone i macie też całą masę już na przykład MagSafe'owych akcesoriów skompletowanych, to nie ma problemu, z tym pokrowcem dalej będziecie mogli z nich korzystać. A teraz zerknijmy sobie na coś bardzo, bardzo znowu mocnego. Jeśli szukacie pokrowca, który będzie naprawdę w stanie wytrzymać wiele, to ja bardzo serdecznie polecam wam Unicorn Beetle od Supcase'a. Zobaczcie zresztą sami, co kryje się w tym małym, niepozornym pudełeczku. No to jest już kawał pokrowca. Każdy z rogów, jak widzicie, przede wszystkim jest bardzo, bardzo nabudowany. No a jak doskonale wiemy, telefon jak upada, zresztą tak jak chyba wszystko poza kanapkami, które zawsze spadają masłem do dołu, to większość tego typu rzeczy oczywiście, że upadnie którymś z rogów. Nie poleci nam raczej płasko na ziemię, na to prawdopodobieństwo jest bardzo, bardzo nikłe, raczej uderzy rogiem. I dlatego bardzo, ale to bardzo istotne jest właśnie, jeżeli chcemy stworzyć etui, które naprawdę ma wytrzymać dużo i w którym telefon ma wytrzymać dużo, żeby te rogi były mocno, mocno nabudowane. Tutaj bardzo podoba mi się to, że mamy wypłaszczenie wzdłuż dłuższych krawędzi. Dlatego tam, gdzie telefon trzymamy, on jest nieco węższy, no bo tutaj nie ma potrzeby, żeby mieć tyle aż tego materiału, co na rogu, Dlatego w tej przestrzeni, powiedzmy na dłonie, tutaj mamy tego materiału znacznie, znacznie mniej. Myślę, że tam około milimetr, powiedzmy, grubości, może troszkę więcej. Dlatego trzyma się to świetnie. Mamy tu takie poprzeczne prążkowanie, które działa trochę jak bieżnik w oponie. Po prostu nie prześlizguje nam się to łatwo po palcach. Świetnie to etui naprawdę leży w dłoni. Mamy bardzo fajnie zabudowaną wyspę aparatów, co dosyć istotne, bo kiedy odkładamy telefon w ten sposób, obiektywy nie dotykają powierzchni, na którą odkładamy telefon. Nie w każdym etui ta osłona jest aż tak wystająca. No tu wszystko w tym etui wystaje, natomiast jakby o to chodzi. Pamiętajcie, Supcase to jest marka, która słynie właśnie z tych najmocniejszych etui. No i tutaj o to chodzi. Dodatkowo mamy też kickstand. Mamy podstaweczkę, która otwiera się w ten oto sposób. I teraz, to nie jest tylko podstaweczka, bo oczywiście jest i możemy sobie postawić wygodnie telefon w ten sposób, bądź w ten sposób. I nie musimy go o nic opierać, możemy sobie bez konieczności użycia rąk na przykład oglądać coś na telefonie, ale kiedy złożymy sobie tą podstaweczkę, no to oczywiście, że jest magnesem. I jak najbardziej możemy też korzystać nawet w takim właśnie pancernym etui ze wszystkich magnetycznych akcesoriów. Pięknie przeniesione przyciski, naprawdę nie czuję różnicy po prostu wciskając je przez etui i wciskając je na nagim urządzeniu. I mamy super fajną rzecz w tym miejscu. Tak jak widzieliście, w naszych pokrowcach, które są zdecydowanie prostsze, akurat te, które wam pokazywałem od tego supcase'a, tutaj było wycięcie, ponieważ ten spust migawki przeprojektowany jest dotykowy i możemy sobie chociażby sterować przybliżeniem, przesuwając palec w lewo bądź w prawo. I tutaj, żeby telefon był cały czas zamknięty w etui, żeby tu nie było niepotrzebnych szpar, przez które coś nam się dostanie do środka, jakiś kurz, być może jakaś wilgoć, to również mamy zasłonięte i jest tu mosiężna płytka, która po prostu przenosi najzwyczajniej w świecie po prostu sygnał bezpośrednio do przycisku, który jest pod nią. Złącze ładowania ukryte za zaślepką. To jest takie etui, w którym wszystko jest pomyślane właśnie tak, żeby jak najlepiej chronić nam telefon. A przy okazji prezentuje się naprawdę nieźle. Oczywiście ono jest takie surowe, takie może powiedziałbym, że takie właśnie bardziej męskie po prostu, z takim bardzo technologicznym, surowym designem, może takim wręcz militarnym odrobinę. I oczywiście to etui w związku z tym nie przypadnie do gustu na pewno każdemu, no po prostu jest zbyt charakterystyczne, zbyt jakieś, żeby mogło być takim naprawdę uniwersalnym produktem absolutnie dla wszystkich. Natomiast jeżeli zainteresował Was ten wygląd, taki design, to ja Wam bardzo serdecznie polecam to etui, będziecie z niego więcej niż tylko zadowoleni. A teraz dwa klasyki od Spigena i też przelecimy sobie szybciutko, w zasadzie z jednym i z drugim, ponieważ to są dosyć też zbliżone rzeczy. Ultra Hybrid, czyli chyba takie najbardziej sztandarowe właśnie etui od Spigena, bardzo, bardzo popularna rzecz. I Optic Armor, który jest w bardzo wielu płaszczyznach etui podobnym do Ultra Hybrid, natomiast ma jedną fajną cechę, mianowicie osłonę aparatu, czyli taką dodatkową tutaj przesuwaną klapeczkę, która jest w stanie zasłonić Wam po prostu w 100% obiektywy. I zaraz sobie pogadamy o tym, czy to fajne, czy nie fajne.
Ale dla porównania też zobaczmy Ultra Hybrid. Jeśli jeszcze nie mieliście do czynienia ze Spigenem, no to tak jak mówiłem, to jest taka absolutna klasyka w ich ofercie. Etui bardzo podobne do naszego Magmata. To jest w zasadzie dokładnie ta sama konstrukcja, nieco podobne wykonanie tak naprawdę nawet. Czyli delikatnie matowa poliwęglanowa szybka i miękkie brzegi z TPU. Czyli też bardzo proste, hybrydowe etui o, można by powiedzieć, elementarnych, ale już sensownych właściwościach ochronnych. No właśnie ze względu na to po prostu, że tu mamy dookoła znów taki bumper, zderzaczek z miękkiego materiału, który będzie chronił przy uderzeniach, podniesiony rant wokół wyświetlacza, delikatnie podniesiony rant wokół wyspy aparatów. To wszystko sprawia, że no, te najbardziej newralgiczne elementy telefonu po prostu są chronione. Czyli jeżeli odłożymy sobie i to nawet tak odrzucimy telefon na blat, on nie dotknie wyświetlaczem nigdy powierzchni, chyba że będzie mega, mega chropowata. I dokładnie tak samo z aparatami. One są zatopione jakby no, minimalnie, no myślę, że tu też chyba tak na moje oko nawet milimetra nie ma, ale no to jakby już sprawia i już poniekąd wystarcza, żeby ten aparat jakby nie stykał nam się po prostu z podłożem. Ale gdybyście potrzebowali jednak właśnie czegoś, co wam ten aparat ochroni zdecydowanie lepiej, no to Optic Armor. Etui o bardzo podobnych właściwościach ochronnych, o bardzo podobnych właściwościach ergonomicznych, bardzo ładnie wykonane, bardzo dobrze leży w dłoni, ale główną jego cechą jest to. Czyli możemy sobie po prostu w razie potrzeby otworzyć bądź zamknąć wyspę aparatów. To ma zwolenników i przeciwników. Ja o tym doskonale wiem. Niektórzy to sobie bardzo chwalą, bo po prostu czują się bezpieczniej, wiedzą, że nie porysują aparatu, nie stłuką obiektywu. Natomiast innych będzie irytować konieczność mechanicznego otwarcia tego za każdym razem, a nie tylko wciśnięcia po prostu spustu migawki, wywołania funkcji aparatu w telefonie, tylko właśnie konieczność jeszcze pamiętania o tym. To takie niby nic, ale zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy na to rozwiązanie się decyduje, natomiast ja jakby od siebie jak najbardziej polecam. Nie widzę nic złego w przezorności. Najzwyczajniej w świecie, a tak poza tym naprawdę mamy fajne etui. Z tą tej dużą powierzchnią z tyłu, która wykonana jest z TPU, ale któremu nadano taką fakturę, że naprawdę bardzo ładnie imituje matową skórę licową. Bardzo przyjemnie to wszystko tak trzyma się dłoni w ogóle. Ten materiał też ma to do siebie, że nie prześlizguje się po ręce, to naprawdę dobrze leży. Także jeżeli szukacie właśnie czegoś, co będzie gwarantowało wam osłonę również wyspy aparatów w iPhone'ie, a jednocześnie chcecie właśnie etui naprawdę wysokiej klasy, bo Spigen robi super rzeczy, materiałowo top. Serio bardzo gorąco wam polecam. Nie ma mowy, żeby się w zasadzie na Spigenie zawieść, Spigenem rozczarować. To etui jest specyficzne ze względu właśnie na to, że wpływa bardzo mocno jakby na funkcjonalność samego telefonu, tym dodatkowym jakby właśnie takim przesuwnym, mechanicznym elementem. Nie wpływa na pewno na codzienną wygodę użytkowania, A samo w sobie prezentuje naprawdę, naprawdę wysoką jakość. Także jeżeli jesteście zainteresowani, jak najbardziej warto. A teraz chyba najprostsza pozycja z tych wszystkich, które Wam dzisiaj mam do pokazania, ale naprawdę również godna uwagi, to jest etui Silicon od Ringke. Ringke bardzo sobie również cenię jako producenta. Oni też mają to do siebie, że skubani nawet jeżeli robią coś bardzo prostego, tak jak właśnie to etui, jak tylko wyciągamy to z opakowania, to już wiemy, że to nie jest mimo wszystko takie pierwsze, lepsze, nazwijmy to bazarowe etui. W środku bardzo ładnie wyściełane, materiałem imitującym trochę welur, może zamsz. W każdym razie to jest jakiś syntetyk, ale bardzo, bardzo mięciutki i będzie po prostu przyjazny obudowie waszego iPhone'a. I dzięki takim wypełnieniom odnosimy też wrażenie, że telefon jeszcze lepiej jakby wypełnia wnętrze etui. On nie tylko tak wskakuje do środka, tylko rzeczywiście trzeba go tam tak wcisnąć, jakby tam tak wpełzał i jest naprawdę ciaśniutko właśnie później. I to tyle też dobre, że nie będzie dostawać się pod spód żaden brud po prostu. No jeśli nosimy to w kieszeni, no to zbiera się jakiś pył z materiału, zresztą w powietrzu lata masa kurzu, osiada wszędzie i ten kurz ma tą tendencję do tego, żeby gdzieś tam wciskać się powoli, powoli pod etui. I rzeczywiście zazwyczaj jak ściągamy etui po kilku tygodniach niezdejmowania go, no to tam w środku jest trochę towaru. Im mocniej mamy wypełnione całe etui, no tym jakby prawdopodobieństwo, że będzie się tam brud zbierał, będzie zdecydowanie, zdecydowanie niższe. W przypadku Ringke Silicon mamy nieco inne podejście do wyspy aparatów, jak widzicie, ponieważ mamy wycięcia tylko na obiektywy. I to też jest o tyle fajne, no bo w iPhone'ach ta wyspa aparatów, jak wiecie, dosyć odstaje. To może i wygląda nawet intrygująco, natomiast jest uciążliwe, jeżeli chodzi o konstruowanie właśnie chociażby skutecznych pokrowców ochronnych. No a tutaj tą wyspę mamy w całości zabudowaną i również wokół właśnie tych oczek tutaj obiektywów tworzy się taki rant, który dokładnie robi to, o czym już wspominałem wcześniej, czyli zapobiega uderzeniom, obtarciom bezpośrednio o powierzchnię, na które odkładamy. No i dokładnie oczywiście tak samo jest w przypadku wyświetlacza. Mamy tutaj delikatny rant. Etui również oczywiście wyposażone w MagSafe. I tylko jeszcze ważną informację na koniec jedną Wam przekażę, jeżeli chodzi o Ringke Silicon, bo myśląc silikon mamy na myśli raczej takie wiotkie etui. To jak widzicie, wcale takie nie jest. To jest też tak naprawdę przy okazji etui hybrydowe. Ono jest wzmacniane. Tutaj mamy poliwęglanową płytkę wewnątrz, zatopioną właśnie pod tym silikonem. Silikonem zresztą w ogóle bardzo fajnym w dotyku. To prawdopodobnie jest ten jeden z lepszych silikonów. Mam wrażenie, że tu ocieramy się mniej więcej o tą taką jakość silikonu wykorzystywanego w protetyce. Naprawdę bardzo taki organiczny jest w dotyku. Jeżeli dotykam skóry, a potem tego, Naprawdę jest podobnie. Bardzo przyjemny materiał i bardzo dobre etui, które też Wam serdecznie polecam, jeżeli szukacie czegoś właśnie prostego w formie, ale również bardzo dobrego jakościowo i bardzo dobrze wykonanego, a zatem będzie się po prostu też takie etui dobrze starzeć. Myślę zatem, że ringke Silicon to jest spokojnie przynajmniej 12 miesięcy użytkowania, może nawet więcej. To oczywiście wszystko zależy od intensywności użytkowania, natomiast mogę sobie wyobrazić, że ringke Silicon spokojnie jest w stanie w waszych rękach przetrwać powyżej 12 miesięcy, jakby no w dobrej kondycji, o tak nazwijmy to. No bo oczywiście jak wszystko inne, pokrowce również z racji na użytkowanie podlegają po prostu degradacji, będą się obcierać, przecierać, pękać, no spełniać swoje zadanie, prawda? I na koniec jeszcze jeden zestaw tym razem. I ponieważ to jest chyba mój faworyt na start, tak bym powiedział, dlatego zostawiłem go na koniec i dlatego właśnie chcę wam na końcu szybciutko pokazać wam taki zestawik, który po prostu jest moim zdaniem idealnym właśnie starterem. Mamy iPhone'a, potrzebujemy szybko jakieś etui, potrzebujemy dobrego szkła na ekran. I tutaj mamy właśnie taki zestaw esr Classic Hybrid w zestawie ze szkłem hartowanym. I tu można powiedzieć, że to jest w zasadzie ta sama jakby linia produktów, co nasz Magmat bądź Ultra Hybrid od Spigena. Konstrukcja jest w zasadzie znowu bliźniacza. Poliwęglan, poliuretan. W przeciwieństwie do pozostałych dwóch, szybka w pełni transparentna. Nie mamy już tutaj tej matowości, która pojawiała się w poprzednich pokrowcach tego typu. Tutaj to jest jakby wysoki połysk, ładnie odbija światło, ładnie się błyszczy. Jeżeli wolicie taki efekt, no to prawdopodobnie zdecydujecie się na Classic Hybrid. ESR to też jest poważny dosyć producent, to jest marka, która istnieje sobie już wiele lat na rynku i oni też naprawdę nie robią lipy, po prostu najzwyczajniej w świecie. Tu są super materiały, to może być po raz kolejny niepozorne, no ale z drugiej strony no też nie możemy oczekiwać nie wiadomo jakich wodotrysków. Smartfony przecież to są bardzo proste bryły, etui do nich nie może być Bóg wie jak skomplikowane. Ono wręcz ma być proste, ma nie wpływać na ergonomię, nie zaburzać jej po prostu przede wszystkim i bardzo dobrze chronić. Dlatego mamy tutaj jeszcze takie delikatne, bo delikatne, ale jednak są wypusteczki na każdym z rogów. Jeśli dobrze pamiętam, ESR nazywa to air cushion, czyli właśnie taki po prostu rodzaj poduszki powietrznej, która się nam robi tam w środku. Chodzi o to, że po prostu pęcherzyk w zasadzie powietrza jest gdzieś tam wewnątrz tego etui prawdopodobnie zostawiony i on gwarantuje właśnie jeszcze lepszą amortyzację. Mamy rzecz jasna MagSafe, MagSafe w 100% funkcjonalny. Oj, to MagSafe, nie wiem czy nie najmocniejszy dzisiaj przy okazji, naprawdę nieźle się trzyma. Nie ma takiej opcji, żeby to stąd zleciało.
Bardzo duży plus za magnesik. A drugi plus za to, co mamy dodatkowo, czyli mamy tutaj jeszcze szkło na ekran i nie tylko sobie samo szkło i radźcie sobie, tylko mamy z rameczką montażową. Zakładanie szkieł na ekran, jeżeli nie macie wprawy, potrafi być upierdliwe, ja wiem. Ja zakładałem się tego w życiu multum, więc jakby idzie mi to szybciutko i sprawnie, natomiast bardzo, bardzo doceniam ten prosty wynalazek. Zakładacie to po prostu na iPhone'a i to jest rodzaj prowadnicy. Wystarczy tylko już dalej uważać na kurz, ale nie ma możliwości, żeby przykleić krzywo z tego typu ramką. Po prostu zawsze będzie idealnie prosto. Także tego typu zestaw od ESR ja Wam naprawdę gorąco polecam. Uważam, że po prostu świetny, świetny starter. Proste etui, ale właśnie nienachalne, nieprzekombinowane, mocne, efektywne po prostu w tym, czym ma być, a dodatkowo jeszcze bardzo dobry protektor na ekran, od razu właśnie z ramką montażową i całym zestawem akcesoriów, który pozwoli Wam samemu w domu nałożyć to szkło perfekcyjnie. No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o nasz szybki przeglądzik rzeczy, które chcę Wam polecić już w tej chwili do świeżutkiego iPhone'a 16 generacji. Tak jak powiedziałem, na naszej stronie czy na naszym Allegro znajdziecie o wiele, wiele więcej, dlatego już zapraszam Was, żebyście kliknęli w link w opisie, tam przejdziecie do kategorii po prostu ze wszystkim najzwyczajniej w świecie, co mamy do szesnastki. Jeżeli już zamówiliście bądź nosicie się z zamiarem, no to warto przygotować się, jeżeli chodzi również o po prostu dobór akcesoriów zawczasu. Dlatego zapraszam serdecznie, a teraz dziękuję Wam już za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!